Jaki masz nick? Sobie na O P G G twój.
Y, send noodle, y, hashtag mela.
<laughs> Nudle, tak?
<laughs> Tak, send noodle y, ze spacją pomiędzy, hashtag mela, e, ale też takie, jakby to powiedzieć, y, trzydzieści może procent to nie są moje mecze, bo dawałam konto na przykład, y, jak coś chciał.
A nie, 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 ja nic nie słyszę, ja nic nie słyszę, ja mam pojęcie, co ty mówisz.
A, dobra, dobra, to...
<laughs> Nie no, w alternatywnym świecie, na R P, na R P.
Y, y, oj.
<laughs> Widzę twoje konto właśnie, dobra. Okej, czterdzieści trzy level, Iron cztery.
<laughs> Y,
Yy, czy ty grasz głównie aramy czy rankedy?
e, Aramy, Aramy głównie gram.
Aramy, okej.
Y, moja ulubiona postać to Neeko.
O, okej, okej, dobra, czyli no Neeko.
Nie no, ale ja bym w ogóle po prostu bardzo chciała się cokolwiek nauczyć, bo każdy, kto ze mną gra, to mnie tak wyzywają, nawet co tego nie wyobrażasz, że mnie tak wyzywają, bo mówią, że jestem troll. I piszą tak, report Neeko, report Neeko, troll, troll, troll. I mi jest zawsze przykro, jak mnie każą reportować, bo ja wszystko wkładam, a oni mnie każą reportować.
Jest, spoko, to jest, to jest taka bierna umiejętność kobiet, wiesz, jak chodzisz na Lola, to cię wyzywają po prostu, więc nie przejmuj się, nie przejmuj się, trzeba się przyzwyczaić.
<laughs> Ja sobie specjalnie dałam taki nick, żeby myśleli, że jestem chłopakiem, ale nikt się nie domyśla, że jestem chłopakiem, mam hashtag Mela. I mi... <laughs>
I teraz oszczędzaj manę, dobrze? Bym cię poprosiła.
Dobra.
Okej. O! Dasz radę przefleszować jak coś? Przez ścianę, przez ścianę? Super. Dobra, git, git, przerwij mu to, przerwij mu to.
On rykuje.
Super, super, dobrze.
Nic nie zrobiłam.
O, mega...
<laughs> Super.
<laughs> Nie, to jest mega dobre, bo nic nie robisz, ale on traci czas. Dobra, niedaleko był Kayn.
Dobra.
Gdzie poszedł, pamiętasz?
Yy, nie, nie wiem, chyba do góry. Na...
Tak, poszedł do góry, dokładnie, więc y, żeby być bezpieczną, sobie zwarduj górnego, górny krzak, żeby ci nie zaskoczył.
Dobra.
Bo możliwe, że chcą... O, ładny dodge, ładnie! Okej, okej, fajnie, fajna wymiana.
Nie wiem, co zrobiłam, <laughs> nie mam pojęcia.
Nie, to było mega dobre! No więc M F K albo chcecie zgankować, albo ona uciekała.
Oj, oj, oj.
Oj.
Problemy, co mi się stało?
Oj, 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 oj!
Jezu. Oj, dobra, to był troll, to był troll.
<laughs>
Aj, jaj, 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 to był troll.
To nic, nic. Leciutko się zagapiłaś na mapę, chyba analizując M F K, ale to nic, to nic.
Tak, tak.
No tam chyba spacja jakaś weszła. O! O! I lewo, dół, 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 dół. Super, super, dobra. I pomagaj, pomagaj drużynie.
Dobra, dobra.
Okej, dobra.
Oj. Oj.
I ona pomaga, możesz spróbować zultować jakoś w krzaku? Oj.
Kurde, zmarnowałam ulta, a jak ja jestem trollem?
Szkoda, szkoda. Nie, nie, to wiesz co, trochę ten... Nie wiem, czy one miał mało H P, ale tam była... Mieliście szansę, no trudno. Dobra, Yasuo raczej go nie ma, nie? Więc teraz jeśli Yasuo nie ma, to chcemy zawsze puszować. To jest taka... Bo to nie jest niby zawsze, ale najłatwiej to wytłumaczyć, że jeśli przeciw... O kurde.
O Jezu, o Jezu, H W D P!
W, W, możesz uciekać W i sfleszować, jak sobie będziesz miała flesza.
O nie!
Ja muszę mieć szybsze ruchy.
Super, o.
Jestem wolna. Gdzie on jest? O matko!
<laughs>
Dobra, co? <laughs> Co to jest? Ja za wolne, ja mam za wolne ruchy na to. Ja, jak ja na przykład słyszę, jak nie wiem, moi koledzy grają w ligę, to oni tak, tak, tu, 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 ja nie wiem, co się dzieje, ja przecież mam za wolne ruchy na to.
Kwestie ograją, po prostu trzeba więcej grać i tyle. Teraz twoim zadaniem jest, skoro straciłaś yy, wieżę, twoim zadaniem jest teraz farmić i pilnować, gdzie jest twój przeciwnik Yasuo, bo Yasuo teraz, wiesz, no nie ma wieży, więc on teraz będzie pewnie chodził na topa, na smoka właśnie, albo na bota.
Dobra.
Więc chcesz patrzeć, farmić i jednocześnie sprawdzać, czy Yasuo idzie do góry, czy cofa.
Dobra.
I będziemy to komunikować drużynie, dobrze? O, Filip, Filip zareagował, idziesz pomóż, pomagaj, pomagaj!
A co? O!
No dobra, jest w porządku. W tym krzaku możesz ustawić control warda, gdzie Fiddlesticks, ten, ten czerwony ward.
Dobra.
Super. Tylko raczej przy Yasuo.
O Jezu, o matko, matko, o matko, matko, matko.
Masz flesza, masz flesza, super. I używaj W do ucieczki. Widzisz, W daje ci przyspieszenie.
Dobra, dobra.
No, jak wyczujesz moment... O, może teraz? O kurczę, ale nafidowany bydle, W W W.
O Jezu, o Jezu.
Okej, super. No to nic, to nic, on jest nafidowany mega.
Ajajaj!
Ja wiem, że to wygląda nieciekawe, tak? Ale pomyśl sobie.
To wygląda strasznie.
Nie, nie jest w porządku. Pamiętaj, teraz oni są w bazie, oni ryzykują. Ty możesz sobie teraz farmić. Chcesz zmniejszyć ich przewagę, czyli nie chcemy się z nimi bić, bo oni teraz wszyscy są lepsi.
Dobra.
Ale właśnie widzę, że wiesz, że ty masz mega dobry odruch.
To jest tragedia.
Wiesz, jak coś tyle razy coś zdodżowałaś, albo ktoś ci wchodził, od razu miałaś to, że go blokowałaś z E, że takie masz dobre te odruchy, takie no...
Bo na mnie krzyczą, krzyczą na mnie, <laughs> dlatego ja jakąś terapię wstrząsową miałam, nieuczesana, wiesz, że na mnie krzyczą, jak ja gram w ligę.
<laughs>
To jest tragedia jakaś.
Mapa, mapa, w dół, cały czas się gonią.
Oj.
Tu jest Volibear.
Oj!
O, super.
Ale on jest nafidowany, ja się boję go.
Jest nafidowany.
Nie, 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 proszę cię! Nie!
Ult, ult.
Błagam! Błagam, nie ja, proszę, nie ja.
Może E i ult?
E ult, E ult.
Okej.
Ajajaj!
No tutaj było trudno, to chyba jedynie jakbyś pod wieżą go starała się zrobić, to może by się dało. Teraz jak jesteś martwa, to postaraj się pojeździć po mapie, zobaczyć tego, gdzie są, o co robią przeciwnicy.
A, a.
No i kończył bas, no i dobrze.
No tak, no, no, to, to nic.
<laughs> To nic, to była pierwsza gierka, żeby zobaczyć, z czym masz problem, nad czym trzeba popracować.
Słuchaj, mi napisali tak, jest taka minigierka w lidze, wchodzisz w ustawienia, jak odpalasz klienta i klikasz tam odinstaluj.
<laughs> Nie, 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 ha, nie, bo no Mela, dostałaś kiedyś pałę z matematyki?
<laughs> No, żeby to raz.
<laughs> No właśnie. I co wtedy robiłaś? Co, wypadałaś ze szkoły? Poddawałaś się? Nie wiem, poszłaś na, no nie wiem, do, Nie wiem, no, no zostałaś jakąś domową kurą? No nie, no uczyłaś się, nie?
No nie.
I zdałaś tę matematykę.
No tak. No tak.
Nie kupiłaś mela.
Ja się zaraz zachlastam. Jak to nie kupiłam?
Bo chyba wyszłaś z bazy, jak wtedy kliknęłaś. To nic, jesteś, jesteś w bazie. I, idź do wieży, idź do wieży. Do swojej, do tej namidzie.
To wierzy?
Tak, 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 dobrze.
Dobra. I zaczynam od E. Zaczynamy od E.
A, od E, dobrze. I bij miniony. Bij mnie, po prostu. Użyj sobie.
Dobra, biję po prostu miniony. Boże, przepraszam, ale ja mam jakiś komputer.
Super. Nic się nie stało.
Mój komputer ma jakiś syndrom.
<laughs> Nic się nie stało, się zestresował komputer. <laughs> Z jest dla ciebie tylko zagrożeniem, gdy ma swój cień.
Mhm.
O, teraz nie ma cienia, teraz możesz go obijać. Rzuć w niego E na przykład.
Dobra.
O, patrz te... Okej, nie trafiłaś, spoko.
O. Na przykład, na przykład y, teraz.
Tak, o, na przykład... O, o, wszedł.
Y, o, teraz. Y, prawie, prawie, dobra.
Prawie, prawie weszło. Ale dokładnie tak jak robisz, bo teraz... Oj, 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 dobrze. Tylko nie możesz umrzeć. Pamiętaj o W, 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 W.
Nie, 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 może... Oj.
Okej, flash też dobrze, spoko. I teraz poczekasz, miniony podejdą do ciebie.
<laughs>
On teraz będzie chciał w ciebie rzucić coś, więc W kliknij sobie. W, W, super. I teraz cofaj od razu. Idź daleko, daleko, daleko.
A daleko, dobra, dobra.
Bo on cię będzie chciał... I, i koniec.
Tam jest... Dobra.
Spacja, stop. I cofamy, super.
Oni mi piszą, że komputer ma symptomy Amela zespół.
Mm. <laughs>
<laughs> Oni mnie tak nie lubią.
No, kreatywni ci widzowie.
Dobra.
Jesteś w miarę bezpieczna, bo on ma bardzo bliski zasięg. Jego Q jest dosyć na blisko, jego E jest praktycznie na mele, więc o, jeśli spalił ten cień, teraz możesz go bić. Ulepszamy, okej. Głównie jestem, o, dasz radę Q, dasz radę Q?
O Jezu!
O, oj, o!
Nie, wyszłam spod wieży, co ja zrobiłam? Co ja zrobiłam?
Jest, uciekaj, uciekaj, jest dobrze, jest.
Nie!
<laughs>
Jestem taki głupi! O nie!
Nie, szczerze, to była...
Nie, dobra, to Lux mi nie idzie.
Nie, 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 to było mega unlucky. No, to unlucky, szczerze, to było unlucky. Teraz już widać jungler, to lepszy jungler. O, zabił cię, z, y, zabił Eko Zeda, pomścił cię. Czyli teraz?
Czy ja mogę farmić?
Tak, puszujesz to, na pałę. On teraz nie może tego sfarmić.
Dobra.
Chcesz doprowadzić swoje miniony pod wieżę przeciwnika, żeby on to stracił. Tak, i spamujemy skillami, super. Możesz nawet Q użyć do sfarmienia. Ślicznie, super, super, elegancko.
Jedziemy, jedziemy do Dubaju, szybko, bo...
Tak, i teraz...
I, i z eko.
I możesz, uwaga, w tym krzaku, gdzie jest Eko, możesz dać czerwony. Control ward. Tak, super.
Dobra.
I teraz, o, możesz użyć W, żeby pomóc, możesz użyć E.
I my smoka robimy?
I autoataczki, autoataczki, super. Autoataczkuj tego Zeda, autoataczkuj. Ludzie zapominają o autoataczkach.
A Zeda, a ja smoka.
<laughs> Okej, cofnął. No dobrze, to nic, jest w porządku.
A co ze smokiem?
Odpuszczamy. Jest trzy na dwa, nie bijemy się, dobrze?
Dobra.
Nie to wro... Mela, wróć! Gdzie ty idziesz?
Gdzie ja mam iść? Ej, dobra, gdzie ja jestem?
<laughs> I pod wieżę, pod wieżę. Idziesz na bota wieżę. Pod swoją, pod...
Moja wieża...
Do góry, Mela, do góry!
Pod swoją, <laughs> dobra.
O, Piko!
Ej, oj, oj!
Tak! Tak! Mela! Tak!
Tak, wow, wow, dobra, super, a czemu ja wchodzę w miliony?
Koniec serii, Mela, masz to!
Nie, <laughs> dobra, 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 dobra.
Dobra, dobra. Teraz masz, uwaga, zrobiłaś koniec serii. Wracaj, masz pieniądze, wydaj te pieniądze, zakupy, Mela!
Dobra, idź na zakupy!
Zakupy time!
Dobra, zakupy!
Dobra, elegancko, dobra, mamy to, comeback, widzowie. Dobra.
Dobra, super, to jest wygrany mecz, mam killa.
Teraz z górki. Okej, nie ma cienia, patrz!
Pierwszy raz nie każe mnie report... Lux try to play better.
<laughs> Nie, już zignoruj, zignoruj. On nie ma cienia jak coś, możesz się z nim bić.
Dobra, ignoruję. O, eko mój!
O, czyli chcesz się bić, jesteście dwa na jeden, tak?
Dobra.
To dawaj, obijaj go.
Tak jest.
O! Możesz go spowolnić E?
Mogę splashować do niego? A może nie?
Jasne! Spoko. Flash też byłby w O.
O Jezu! Mama!
W, W, flash, W, flash, W.
W, W, flash, nie wiem.
Okej, bez flasha.
Yy, dobra.
Super, dobra, jest spoko, jest spoko.
Dobra, nie jest, nie ma tragedii.
I teraz postaraj się ostrożnie z O.
Fuck!
Jest spoko. Jest spoko.
Aj, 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 aj.
On ma pół H P. Ty masz full H P. Tak, dawaj, e! I autoataczek, autoataczek. I ult, ult! I tak!
Tak, tak! Dobra, super, jadę dalej, dobra.
Solo kill! Solo kill! On jest level... A był level wyżej, Mela, zrobiłaś to!
Dobra, no to essa!
Dobrze. Dobra, teraz masz, patrz, masz full H P, masz full many, jesteś bezpieczna. Dobrze się czujesz z tym. Yy, farm to, puszuj.
No zajebiście, ja cię, ty.
Zarąbiście, no mówię, ty masz odruchy dobre. O, o, możesz Q, możesz coś spróbować, możesz ult na daleko? Dasz radę? Ult? W M F-kę? Oj, prawie.
Oj!
Było dobrze, było dobrze, było dobrze.
Prawie, prawie, ale miała lowka, ale miała lowka. Dobra, splashowałam niepotrzebnie.
Było mega dobrze.
No to już tak.
Było spoko. Dobrze, dobrze, pamiętaj.
<laughs>
Bo widzisz, jest tego, była...
Oj, oj, oj.
Oj.
Nie, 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 nie.
Oj.
Kurde! My robimy, to pomogę im.
Tak, możesz rzucić W.
O, ktoś tu jest.
W. Super. Możesz rzucić E jakiś teraz. Dawaj te spele. Dobrze!
Dobra.
Ładnie, ładnie. Okej, jest super.
Jest super. Wracam na mida. Oj, oj.
O, o, pomagaj. W, Q. I ta pamiętaj, autoataczki, super. Super, dobra.
Oj, Erkę użyłam, ale no dobra, dobra.
Ej, możesz sobie piknąć yy, potkę. Czemu? Bo grasz na Zeda, a Z jest w stanie cię, wiesz, od stu do zera ciabnąć.
O nie, o nie, W, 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 D, dupa.
O. W, W, W. O.
No jak dupa.
O, patrz, on chce cię gonić.
No nie, no błagam cię, kobieto, zostaw mnie w spokoju tym z, z, z postacią dziwną z cieniem.
<laughs> O.
<laughs>
O. Okej, super, super. Możesz, bigo?
No użyłam te Q, znaczy to, tego, tą R-kę trochę tak niepotrzebnie.
Nie, nie, to było dobre, to było dobre.
Oj, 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 oj.
W, W.
U, mm.
I teraz postaraj się Q.
E, o nie, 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 nie. Dobra, to sraczka.
Okej. No, z wielu stron ci przyszli, wiesz?
Nie będę się poddawać, no co to za mental? Jak ja tego mentala nie lubię.
Dokładnie, nie poddajemy się.
To jest, kto to jest Z?
To jest Z, tak. O! I uciekamy, uciekamy. Możesz W mu rzucić do tyłu? Albo nie już. <laughs> No, właśnie, bo jak W, to W rzucasz tam, gdzie myszka leci, nie? Więc...
Dobra, dobra.
<laughs> Więc na pewno idziemy na dół, tak? Mogą iść do ciebie? Mogą.
O jacie, o jacie, o jacie.
Masz flasha jak coś? Flash, flash, flash. W.
Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę. O, w, w.
Okej, dobra, to jest...
I co teraz?
Shen cię uratował.
Co teraz zrobić?
O, wieżę wzięliście, super. Dobra, dobra.
Ja wzięłam, zabrałam.
Dobrze. Dobra, czy tu jesteś bezpieczna, Mela?
Nie.
No, tak średnio, więc sobie strinketuj.
No właśnie.
O! Dobrze.
No nic nie zrobię, bo, bo jestem mierna.
W. <laughs> Dobrze, dobrze, dobrze. No mówię ci, ta panika, wiesz, bo jak panikujesz, to zamiast, wiesz, zamiast y, y, zrobić Q w niego, czy zshieldować siebie, żeby troszkę dłużej przetrwać, to zultowałaś, nie? Że tak trochę paraliżuje cię to. O, dobra, tak kontroluj, co się tam dzieje.
Pomóc?
O, tylko pamiętaj, z daleka, ty jesteś na daleko. Możesz przez ścianę rzucić jakiegoś spelka, możesz zultować po prostu, możesz W rzucić, pomóc troszkę Vayne, pomóż Vayne W.
Dobra.
Okej, to nic, to nic. O, Q. Super! Ładnie, dobrze.
Dobra, Essa.
Super, tu już był zachowany dystans, elegancko. Możesz używać ulta do farmienia Neko Lux.
O Jezu. Ale kombo, ta Senna rzuciła mi jakiegoś skilla, M F K-dami, ulta.
Może. No, ona mega mocna jest.
Mm.
<clears throat> Dobra, o, dystans, dystans, pamiętaj. Flash jak coś. Flash, flash do tyłu.
Oj, a co on tak mi wszedł tu?
No, W, okej. <laughs>
Kolega! Co?
Chyba ci, chyba ci, ci się myli troszkę ten y, Niko z Lux, że jak ktoś jest przy tobie, to ultujesz, bo... <laughs>
A jaki tam R K?
Tak!
Co?
Ale był już progres, ja już Mela widziałam progres, szczerze.
Oj nie, to była panika level hard.
G G, tak, pamiętaj pozytywne, że nie wyzywamy w LoLu, nie ma co wyzywać, prawda?
No słuchaj, nic nie straciłam, tylko zyskałam wiedzę, także...
<laughs>
Nie, wcale mnie nie oszukuję, nie było tak źle, prawda? Nie było tak źle.
Nie, naprawdę, dobra.
Teraz praktyka, tak, ja, ja już zaplanowałam, ja w czwartek cały dzień siedzę na solo queue, także, także jak, obym ja wyszła z tego żelaza, chociaż nie, no w jeden dzień to na pewno nie wyjdę z żelaza.